Smell of blood in the air, but I can't find it anywhere. I've been waiting for someone to find me and become a part of me. I've been waiting for you to come here.
Jakoś widzę, im się nie fatyguje iść tu.
Do mnie jeden przyszedł. Dostał skos. Ja pierdolę, po chuja granat tam rzuciłem.
Chodź tu.
To ja?
Do twojego okna się dobierają, tak ty.
Się tam pilnowałem. Ło.
No ale dzielimy się oknami porówno, nie?
To ma.
Każdy ma po dwa, do tamtego idziemy trzeciego po kolei.
Dobra. Ziom.
Spoko, spoko.
Nie. Ziom.
Ja mam dobrą miejscówkę z widokiem na trzy okna.
A ja bym chciał mieć pod balkonem Biedronkę.
Nie masz balkonu.
Dobra, ale bym miał.
<laughs> Dopiero najpierw musisz mieć biedronkę, ten balkon, żeby mieć, mieć biedronkę. Ja niedługo będę miał fajnie blisko biedronkę, bo tam gdzie jest zatoka koło Manhattanu.
Aha. Myślałem, że się przeprowadzasz.
Nie. No już. Się rozpędziłem.
God damn it. Gin dziwko.
Nie, psy przychodzą w y, siódmej rundzie dopiero. Więc jak chcesz, to możemy tutaj dłużej posiedzieć.
Jak wytrzymasz?
Pewnie, że wytrzymam. Przynajmniej więcej kasy się załapie.
Aha. Fox jest tam, gdzie zwykle.
O, piękny head. Ta. Zawsze tam na początku jest. Dziwne. O, punkty razy dwa.
Głupio, nie dziwnie. O, idą. Powiedz mi, czemu oni są wszyscy łysi?
Nie wiem, tego ci nie powiem, ale trochę ich tu wlazło.
Ło!
Hu! Nuke. <coughs> A ja wykorzystuję ostatnie sekundy punktów razy dwa.
Korzystaj, póki możesz.
O, bo się za chwilę może tak gorąco zrobić, że nic nam nie pomoże. Nawet pan Adolf.
Pan Adolf czy pan Adolf?
No. Pan Adolf. Działa jak...
Czemu pan Adolf? Masz granatem go w czoło rzucę.
A nie wiem, jakoś... Jakoś tam ta nazwa mi się przyjęła.
Uhuhu.
Pan Adolf. Mam kalekę jak chcesz. Nie mam.
Dobra, kij z tą kaleką.
Mam kalekę.
Zobaczymy, już kasy mamy. Szybko nam kasa rośnie.
Insta. Kurwa, jakie odgłosy. Ua, ua, ua.
Uła! Kumie na polskim gimnazjum.
Idziemy? Czy jeszcze siedzimy? Ja już mogę iść. Mam cztery tysiące prawie. Zaraz będę miał cztery tysiące.
Dobra, chodź. Otwieraj.
Idę, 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 idę.
Te!
Osłaniaj dupę, bo mi tam okna są nie ten i mogę wejść. Idziemy, panowie, idziemy.
E, nas jest tutaj tylko dwóch.
Ale ja nie mówiłem do nas, tylko do zombie.
Aha. No nie, oni nas nie dogonią. Słoniem tyły.
Dobra, losuj se.
Jak w totolotku.
Jakoś obronię.
Dobra, jeszcze raz zalosuję.
Uuu!
Wchodzą?
Nawet go nie zauważyłem. Nie chcę zginąć w pierwszej rundzie. Uważaj plecy!
Człowieku, to nie jest pierwsza runda. Wow! E! E! Zo- Zostawiaj mnie.
Fajnie, dzięki!
O patrz, pchają mnie do ciebie. Czemu mi nie pomagałeś?
Nawet kurwa tysiąc dwieście nie mam.
Ja ich mogę teraz tylko nożem. Tu jakiś podejdzie. Ej! Chodź się, kurwa. Dzięki za amunicję. Może jeszcze coś zabiję. Dzięki, że mnie zostawiłeś, ja takie fajne bronie miałem.
Chujowe miałeś.
No miałem P P S T G. czterdzieści cztery. Niga. Bierz to, bierz to.
Że mi pleców nie zrobili, kurwa.
Nie, nie zrobię ci pleców. A teraz się obstram z tym pistoletem.
Chłopie, masz trzy tysiące, tysiąc osiemset, sorry. <laughs> Spojrzałem na swoje. Dobra, dawaj tu szybko.
Eee, szybko do boksa. Spierdalaj, ja, ja losuję.
Ja nie losuję teraz, ja mam S T G. Spokojnie, spokojnie.
Tia.
O, bar.
Para dostałem.
Ciesz się, że bar. Dobra.
Dobra, chodź tam. Idziemy do tunelu?
Dobra, mam małpki w razie czego.
Dawaj do tunelu.
Nie, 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 tam prze-, przerżnęliśmy, chodź tu.
Dawaj do tunelu.
Tam przerżnęliśmy przecież.
Bo nie umiesz strzelać, chodź tu.
Sam nie umiesz strzelać.
No chodź tu.
Dobra, jestem, nie piekli się.
Na górze masz gorzej. Jak dla mnie. Tutaj możesz jeszcze do nich strzelać. Biegną. Pamiętaj, że zrobić kalekę pod koniec.
Pięknie.
Dużo?
No, trochę.
Je, po jajca. Co?
Kaleki chyba nie będzie, ale zaraz się przekonamy.
Nie było tak źle. Masz granat w czoło. Ha.
Kaleni, kaleki nie ma, ale kilka zombie ocalało.
Teraz psy będą chyba. Z tego co pamiętam, to będą psy.
Kurwa, muszę iść.
Co, losować?
Kupić amunicję do S T G.
Skupię Z T G właśnie.
Szybko, szybko, szybko!
A, spokojnie!
<coughs> Na nich małpki nie działają, to nie rzucę.
No niestety nie działają. Strzelaj do niego.
Spokojna twoja rozczochrana. Kurwa, oblałem się herbatą.
Loser. Jak ty to zrobiłeś?
Fajnie, zalałem biurko.
Jak ty to zrobiłeś?
Uderzyłem kubkiem w biurko.
Po co?
Przypadkiem.
O, ładuję.
Chciałem wcisnąć R na przeładowanie.
Weź się odwróć. Będzie fajnie.
<laughs> Bardzo śmieszne.
<laughs>
Idzie. O, wkurwiłem go.
No, aż się pali ze złości.
Reload.
Czekaj.
Już?
Dobra, bierz. Bierz jak swoje.
Cius. <laughs> O kurwa!
Ty dobrze, że nie przez te deski nie wskakują.
Klawiaturę zalałem.
Co za debil.
Dobrze, że mam taką klawiaturę, spod której wszystko wypływa.
No.
Zabe- zabezpieczona.
To weź jeszcze to zliż, żeby się nie zmarnowała herbata. Tak zrób tak.
Bardzo kurwa śmieszne.
Te, majster do okna wchodzili.
Dobra, jeszcze jedną zmarnuję. Szkoda, że pauzy tu zrobić nie można, bo właśnie w tym momencie spację wycieram. O kurwa!
O ja pierdolę.
Spoko jest ten, insta i małpka. I kaleka idzie.
Pierdolę. Hm, kaleki nie chodzą. He, he. He, he, he.
<laughs> Dobra, czołga się.
Ale suchar. He, he.
<laughs> Co zrobić, żeby dzieci w Afryce nie chodziły głodne? Pierdolić im nóżki.
Pierdolić im nogi?
<laughs> Nóżki, bo to dzieci. Gorzej jakbym powiedział syry, nie?
Pierdolę. To jest chamski suchar.
<laughs> Ale jest.
Tak, no, a na pusty żołądek się nie pije, nie?
No. Dlaczego w Afryce nie pije się wódki? Chodź, kaleka jest, chodź. Polosujemy se. Uważaj, bo na schodach jest.
Słyszę, jak warczy na mnie.
Ja pierwszy, selosne. Bo to jak kurwa mać, pół klawiatury zalane.
Ja pierdolę.
Lośnij se, ja mam M P czterdzieści. Się wkurwię, to co pójdę Tomka kupię.
Oho!
<coughs> Jeszcze ja. <coughs>
Mam Wunderwaffe.
Ty! Odpalamy teleporty? Hm.
Nie. Dobra, chodź.
Poczekaj jeszcze raz, celosne. Nie zabijaj go, uważaj. Dzięki. Fajnie, M P czterdzieści zamieniłem.
A co?
M jeden Garand z, z rakietnicą. Najdroższy jabol. Dobra, zaryzykuję.
No chodź już.
Miś!
Laguje ci gra, co?
No, trochę.
No, odczuwam to. Ja pierdolę, jak zaskoczył mnie.
Zdałoby się zrobić kalekę.
Dobra, ja marnuję to Wunderwaffe teraz. Uważaj! No, kurwa. No nie właź mi pod ten, bo nie mogę strzelać. Klęknij! Weź, ja tu będę stał. Czemu nic nie mówisz?
Aaaa! Goni mnie napalonym <laughs> zombie. Nie strzelaj w niego, nie strzelaj!
Ej. No później mi powiedziałeś.
W niego.
Już miałem zaprogramowane w głowie, że go zajebać.
Musiałem sobie kupić amunicję. Ale im teraz kurwa trochę ponapierdalam. Patrz i ucz się, mistrza. <laughs>
No ja myślałem, że Rayguna masz. Ten.
Nóżki im pourywam. <laughs> Gdzie one kurwa są? Nie, tu nie będę strzelał, bo się zabiję. Ja mam takiego kurwa pecha. Cudnie, mam kilka kalek.
Dobra. Za szybko robisz te koleki.
Czemu? Tak sądzisz?
Bo za szybko.
Ej, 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 ej!
O, o kurwa.
Fuks!
No.
Ty! Jak?
No myślałem, że, że ich tam już nie ma.
Fajnie. Super, dziesięć rund.
Item. Item, item.